Yeah. Every hood's the same. Every hood's the same. Come on.
Siema wszystkim. Tu BoSchitt tysiąc. Jest zwany jako biały. Mm, tu jest moja willa. Chciałbym ją wam pokazać. Mm, właśnie tą willę mi ciągle niszczył ten Zanek, któremu zniszczyłem. Na pewno był zazdrosny albo coś. Tu jest pierwsze wejście. Ej, no jak zwykle są schody. Tu mi ją zniszczył. Tu jest fajny uśmieszek bia i pisze B I A Ł E. Biały. Później wchodzi się na górę, tu specjalny taki podest, żeby patrzeć na, na dół. Tam pokój dla gości. Pokój dla gości. E, tu takie łóżko, kufer, wszystko. Okno, balkon. Można patrzeć na drzewa. <laughs> Później, teraz wejdziemy na dwór z tyłu. Tu oczywiście Zany zniszczył. Tam jest wielki napis, nie rób ze tych napisów ze szkła, bo ja ciągle robiłem napisy ze szkła. Tu jest basen. On mi właśnie te napisy niszczył i kłamał, że to nie on zniszczył. Ja to powiększyłem wszystko i, i tutaj wielki napis ze szkła zrobiłem. Battlefield. Bo jestem fanem tej gry. I tak jak Koda. I on mi prawie wszystkie napisy właśnie z y, Battlefield i Kod zniszczył. Y, tu jest wielki napis. A teraz y, wam przejdę do mojej skrytki. Ja zrobiłem tutaj taki bunkier niby, żeby nikt nie wiedział, ale oczywiście Zany jest head adminem, to on wiedział. Nawet mu nie powiedziałem o tym. O tu, tak, bo on tutaj był, wkradł się do mnie. Tu ciasto mi zjadł. Tu rozwalił ten obraz i ukradł rzeczy.
Hmm. To chyba wam wszystko pokazałem. Więc teraz przejdziemy do zamku. Zamek jest ogromny, robiłem go cały tydzień. O, tutaj e, wchodzi mi koleś. Mm. To idziemy do zamku. Trochę jest do zamku, tylko właśnie Zany dał każdemu admina i myślał, że nic się nie stanie na serwerze. Um, oni tam zniszczyli kaplicę, e, zniszczyli trochę mojego zamku. Tu jest piramida Zanego, że niby kto ją przejdzie, dostanie nagrodę. Tu była kaplica, super. No tu ja nie wiem, o tu jest, do zamku białego. Tu oczywiście ja zamknąłem, żeby nikt ten nie wchodził. Ale oczywiście jestem adminem, to mogę przechodzić tako kompasem przez różne rzeczy. Tu robiłem rolę, tu jest taki ogromny mój zamek, tylko sam go zrobiłem, nikt mi nie pomagał właśnie. Tu jest kościół, rozwalił mi oczywiście. Taki teleport na górę. I można oglądać cały ten. Teraz schodzimy na dół i... o, H P straciłem. Um, tu jest taki dom, tu taki oba-, obywatel mieszka niby. Ja tutaj fosę zrobiłem. Tu, że y, można zrobić y, taką tabliczkę ze swoim nickiem. Może kto zrobi taką tabliczkę, tu będzie mógł mieszkać. Bo ja nie lubię, jak ktoś wchodzi. O, tu jest taka fosa. Tu jest zamek oczywiście. Tam takie walki na miecze. Woda. To można wchodzić. O, co się pali? <laughs> Coś się spali. Tu zrobiłem śmietnik. W razie podpalenia wskocz do wody. Śmietnik. Tu się wrzuca wszystkie rzeczy, które są ci niepotrzebne.
Teraz wejdę do zamku. No i jest zamek. Fosa oczywiście. Jest zrobiona na taki niby guzik. Wajchę. Jest tu mój zamek. Więzienie. Dom Sznajkera. I tu taki jakby wejście. Tu można ciastem się najeść, jak jesteś głodny. Właśnie ja jestem głodny, sobie tam zjem trochę. <laughs> Tu na pierwsze wejście widać jakby taki ten, do siedzenia. Krzesło czy tron, jak w zamku jest. Można wejść po drabince na samą górę, albo tędy. Są dwie strony. Tu jest biblioteka, taką małą zrobiłem. To o teraz tu, tak. Jesteś na takiej wieży. Można wchodzić wszędzie. Jest wszystko. Wszędzie zrobiłem takie drabinki, żeby mógł każdy wejść. Tylko oczywiście ktoś musiał mi itemy zabrać stąd. Tu był łuk i strzały. No to teraz wchodzimy do środka, tam na górę, do tego zamku. Hmm, idziemy po drabinkach, trochę jest drabinek. E, tutaj jest taki pokój je, e, tego. Można wynająć, czy jakby to tam nazwać. Admini mogą. Tu. I na samej górze jest już wieża. No, zapomniałem tu pochodni postawić, czy ten światło normalne. No i stąd widać cały mój zamek. Trochę się napracowałem nad nim i nad willą. Ale super mi wyszedł. Hmm. To ch- chyba wszystko wam pokazałem. No i chyba wam wszystko tak o ogólnie pokazałem. Dzięki za oglądanie i sorry za dmuchanie do, w mikro.